Dzisiaj opowiem krótko, komu możemy zaproponować zabieg przeszczepu włosów. Niestety nie jest to zabieg dla każdego. Trzy najważniejsze rzeczy to androgenowe wypadanie włosów, czyli wypadanie genetyczne, które obejmuje strefę korony oraz zakola. Drugą ważną kwestią jest strefa dawcza pacjenta, czyli okolica, z której pobierane są włosy. Im włosy są lepsze, gęstsze i mocniejsze, tym więcej możemy ich pobrać i skutecznie implantować w miejsce braków. Trzecim, równie ważnym aspektem jest wiek pacjenta. Zaleca się, by byli to pacjenci w wieku od 25 do 55 lat. Natomiast wiadomo, że każdy przypadek jest indywidualnie rozpatrywany już podczas konsultacji. Oczywiście oprócz wszystkich poprzednich zasad ważne jest, żeby pacjent był zdrowy i niczego nie ukrywał przed lekarzem.